Jest dwunastego lipca, czyli mamy dokładnie rok od założenia tego kanału. Jest to moje dzieciątko, moje szczęście. Dużo osób na początku mówiło, że jestem downem i debilem, że je zakładam i że robię z siebie idiotę. W sumie mi to wisi, obojętnym kalafiorem. Ciężko, żebym ja się czymś przejął w życiu, serio. Żeby mnie ktoś wkurzył, to jest po prostu naprawdę. Najczęściej to wkurzam sam siebie swoją głupotą. To jest najczęstsze, co mnie wkurza. I tak, z okazji tego, że mamy rok kanału, będzie Q and A. Myślę, że będę robił Q and A raz w roku, bo tyle starczy. Przez, na Discordzie, do którego link macie w opisie. Często zadajecie pytania, ja odpowiadam, nie ma najmniejszego problemu. Czy nawet piszecie do mnie w wiadomościach prywatnych na Facebooku, czy na Instagramie. Więc no, ja jestem normalnym człowiekiem. Dobra. I tak. Zada-, zacznę od pytań z Discorda. Nie będę się raczej rozwodził, pojadę po kolei i zobaczymy, ile wyjdzie czasu. Dobra, więc tak. Pierwsze pytanie z Discorda. Szymonero. Mm, twoje top pięć butów do koszykówki. To jest pierwsze pytanie od niego. Mm, to tak, moje top pięć butów do koszykówki to na pewno będą LeBrony siedemnaście. No, mogłem chociaż wyciszyć telefon. Dobrze, wyciszę. <laughs> LeBrony siedemnaście, Hardeny cztery, mm, P G cztery. Te trzy buty na pewno, to jest moja topka, top trzy. I następne, e, Kobiki czwórki. Ej, te buty z czwórką są dobre. Trzeba przyznać. I co jeszcze do gry w koszykówkę? Piąte. Co by jeszcze było takie naprawdę kozackie do gry w koszykówkę? No myślę, że Adapty B B dwa zero, serio. To są bardzo dobre buty. Mogę sobie dopasować, idealnie dopasowanie stopy, więc dla mnie sztos. Ja uważam, że one zamykają listę. Drugie pytanie. Jak myślisz, kto wygra mistrzostwo N B A? Pff, ciężkie pytanie. W tym sezonie myślę, takim i serduszkiem bym był za Clippersami. Uważam, że Kawhi ma to, ten taki zmysł killer instinct, <laughs> taka, taki ten Mamba instinct, instynkt, tak, instynkt, sing sing, Maryla Rodowicz, e, instynkt, który Da, mu, da im tą możliwość, a mają tych takich części składowych sporo. Mają Harrella, który jest kozakiem, Lou Williamsa, to jest najlepsza ławka chyba, Lou Williams i Montrezl Harrell. Pod koszem jest ten Zubac, który coś tam zawsze porobi, Paul George, Beverley. Wiadomo, nie mają Goata Caruso jak Lakersi, ale no zawsze to jest coś. Kto tam jeszcze ciekawy u nich jest? Morris jeden, więc Reggie Jackson. Dla mnie naprawdę bardzo głęboki roster i myślę, że w playoffach, jak to każda drużyna Kawhi'a, naprawdę odpalą. Mój ulubiony gracz N B A. I to jest tak, powinienem powiedzieć James Harden, ponieważ gra w mojej ulubionej drużynie, ale zaskoczę cię, ty grubasku Przemku. Nie jest to... Yy, o, i ty w środku też napisałeś, że wygra Houston. Nie wygra Houston, nie sądzę, żeby wygrał. No chyba, że się coś stanie, ale nie sądzę. Yy, więc tak, mm, ulubionym zawodnikiem jest Giannis. Serio. Ja uwielbiałem go i byłem jego fanem od początku, jak przyszedł do tej ligi. Naprawdę, no. Jego historia mnie jakoś urzekła i to jego rozwój w ogóle, no nie wiem, no i moim ulubionym zawodnikiem jest Giannis. Wiem, że teraz Joanna będzie dumna, ponieważ to najlepszy zawodnik jej ulubionej drużyny. To ona mogłaby robić Hardena za brodę. E, jaka jest najładniejsza koszykarka w W N B A? I powiem tak, nie przygotowywałem się do żadnego pytania, więc ja znam mało koszykarek W N B A, ale ja zawsze za takie ciekawą cechę u kobiet uważam taki charakterystyczne nosy. Ja wiem, że to jest dziwne, ale yy, fajnie, jak kobieta ma coś takiego charakterystycznego w twarzy. A dzisiaj kobiety są bardzo jednakowe. I dla, z tego co pamiętam, nie, wie, jeśli się mylę, to, to wyświetli się wam jej zdjęcie. To mnie poprawi na pewno ktoś. Diana Taurasi. No i tyle. <laughs> Jaki Polak najszybciej będzie w N B A? No, jako że ja już odpuściłem grę w N B A, bo mi się nie chce, to yy, chciałbym powiedzieć Olek Balcerowski, ale no ostatnio tak jakby to stanęło, to jego rozwój w Hiszpanii. Nie wiem. Może któryś z braci Wójcik, chociaż oni tam na uniwerku tak średnio. No myślałem też kiedyś, że młody Pluta junior, ale on teraz będzie grał w Anwilu, więc to tak jeszcze raczej ciężko. Szczerze powiem, nie wiem. Nie jestem specjalistą od polskiej czy europejskiej koszykówki. Naprawdę, ja się nie uważam za żadnego specjalistę od koszykówki, żeby się wypowiadać na takie tematy. Dobra. Od kiedy zbierasz buty? Yy, to jest bardzo ciekawe pytanie, ponieważ to pytanie mogę odpowiedzieć Dwu, na dwa różne sposoby. Yy, ponieważ tak, ja buty uwielbiałem od zawsze, ale po prostu nie miałem na nie siana. No to było normalne i kiedy jesteś dzieckiem, nie zarabiasz, nie jesteś z bananowej rodziny, no to nie masz siana na te buty. Więcej w buty zacząłem wkładać jakieś cztery lata temu, kiedy zacząłem jakoś tam zarabiać, jakoś sobie radzić i tych pieniędzy miałem z górką, że nawet yy, na wszystkie potrzeby mi starczało, coś tam sobie odkładałem, a mimo to mogłem kupować buty, więc od wtedy zacząłem. Jakieś cztery lata temu, niech to będzie. trzy cztery lata temu, tak, tak myślę. W jakich butach najczęściej grasz? Jeśli była, był to okres halowy, to jeszcze było przed pandemią, to najczęściej grałem w, w, w frikach chyba. Lubię te buty. Nie są może najwygodniejsze i tak dalej, ale po prostu w nich gram. Ym, a jeśli teraz? Ostatnio Pro Model. Adidas Pro Model. Bardzo wygodne buty na outdoor. O, następne pytanie. Jaki jest twój ulubiony signature move z N B A? W tym momencie to chyba jest ten podwójny step back Hardena, ponieważ doceniam kunszt i że on cały czas pracuje, chce to rozwijać, poprawiać tą, ten move i tak dalej. Ale chyba w historii to będzie, który ja oglądałem, no wiadomo, ja z skyhooków Jabbara czy coś to nie widziałem nigdy. Ale chyba Fadeaway Dirka. No, niedobra. Kto był największym talentem w koszykówce, ale zjadły go kontuzje lub inne rzeczy? Ja uważam, że T-Mac. Ja ukochałem T-Maca, naprawdę, uwielbiałem tego zawodnika. To był mój pierwszy ulubiony zawodnik, Tracy McGrady. I te kontuzje pleców go po prostu pozabijały i ja mega żałuję, ponieważ ten zawodnik był świetny i to jest mój ulubiony zawodnik ever, Tracy McGrady. Kiedy schudniesz i wrócisz do starej formy? Hubert. No, pozdrawiam Hubercik. Jak wiesz, od kiedy zacząłem leczyć dwójkę, może nie wiem, widać to po buzi, ale schudłem już pięć kilo, trzymam michę, ćwiczę i zejdę. Z, no z wagi to tam myślę, że idzie jeszcze z sześć siedem kilo, ale poprawię formę i będzie dobrze. Yy, bardzo dziękuję za to pytanie, bardzo mnie mi zmotywowałeś do zapierdalania, nie bycia ulanym klocem. Pamiętajcie, jak ktoś jest gruby, to dlatego, że mu się nie chce, nie dlatego, że ma jakieś słabe geny. No. Twoje pięć top butów w ogóle do gry albo na halę.
Hmm. No, yy, to może powiem top pięć butów ever, jakie mi się najbardziej podobały. Yy, będą to same retro praktycznie buty. Yy, więc to tak. Jedynki Chicago, yy, jedynki yy, Bredy, przepraszam, Jordany. Do tego dwunastki Bredy, jedenastki Bredy, do tego jedenastki Concordy, do tego jedenastki Lowy U N C. Bardzo podobają mi się te buty, nie mam ich. I powiem wam, że jest, jestem bardzo ciekaw tych czwórek, które mają wyjść z Virgilem Abloh, te, te z Off-White, te takie w damskiej rozmiarówce. Jeśli powinę największy rozmiar w damskiej rozmiarówce, to wcisnę nogę, choćbym miał umrzeć. Są piękne. Eee, dobra. O, słyszycie? Jedzie karetka. Teraz tu zrobię cięcie. No, jako że karetka przejechała, to tak. Eee, następne pytanie. Skąd lub od kogo się wzięła twoja pasja do kosza? Eee, wiecie co, tych sytuacji to jakieś takie było zrządzenia losu po prostu, wydaje mi się. Ponieważ to zaczęło się od tego, że mm, ja nie wiem, który to był rok, ale na pewno przed rokiem dwutysięcznym. Tak mi się wydaje, bo chyba byłem w zerówce, albo przed, no coś takiego. Byliśmy na jakimś tam pikniku firmowym, jak to jest przy takich zakładach różnych, yy, i były jakieś tam zawody, gdzie można było wygrać różne rzeczy. I mój tata, tam yy, pozdrawiam pana Sławomira, wygrał nam, mi i mojemu bratu taką piłkę do kosza, taką zieloną z Michaelem Jordanem, kompletna szmata, co nie? Ale no my się nią jaraliśmy strasznie. Potem y, byliśmy w kinie na Space Jamie wcześniej, y, więc już piłka z Michaelem Jordanem to była super. Jeszcze nawet plakat gdzieś kiedyś mieliśmy z tego Space Jamu, jak byliśmy na nim w y, kinie. Y, dodatkowo, ja nie wiem, czy to była premiera, czy jakaś reedycja tego Space Jamu, ja nie pamiętam, naprawdę, ja wtedy byłem małym dzieciakiem. Yy, I mieliśmy tą piłkę i sobie ją kozłowaliśmy. Tutaj u mnie na osiedlu jeszcze nie było tych koszy, jakie macie w tych meczach jeden na jeden, tylko te kosze były takie przy ulicy. Bardzo dawno i tam chodziłem sobie odbijać i patrzyłem, jak chłopaki sobie rzucają. Ja nie dorzucałem wtedy. Jeszcze z mojej świętej pamięci babcią, ona tam chodziła i nam... Na przykład ja szedłem z babcią na spacer i ona mi liczyła, żebym odbił pięćset razy piłkę. I nie umiem kozłować do tej pory. Ale to były takie zabawy po prostu. I yy, potem był następny taki etap, że chyba w czwartej klasie podstawówki yy, u nas salos bodajże, jeśli ryba yy, Tomek albo Krzysiek Cieplak to oglądacie, to pamiętacie, to był to taki salon, ja tam byłem na dwóch treningach, no chłopaki pojechali na obóz, ja za krótko chodziłem i nie pojechałem, mi było bardzo smutno, a potem do nas do szkoły przyszedł pan y, Tomasz Rybarczyk, który tam y, pokazał nam koszykówkę i było mega super, mega mi się podobało. I <laughs> pamiętam, to było jakieś jedne z pierwszych S K S-ów i mm, było takie, był taki drill, że miałeś dziesięć razy trafić spod kosza, co nie? Ja trafiłem dziesięć z rzędu, dziesięć na dziesięć jako jedyny. Ja byłem ten, tak podjarany, że coś mi w życiu wyszło ze sportu. Ja wcześniej byłem patałachem, strasznym, ze wszystkiego. Ja nie, nie umiałem w sporty, naprawdę. Ja nie mówię, że umiem w tym momencie, co nie? Ale ja byłem kompletnie asportowym, a wtedy wiedziałem, że to jest to, że ja to uwielbiam. To była taka kompletnie przełomowa chwila. Ja wiem, że to jest głupie, co nie? Ale dla mnie to było, że coś zrobiłem dobrze. Naprawdę, to było dla mnie mega ważne. Potem ja w klubie grałem, nie wiem, pierwszy raz w pierwszej liceum. Chyba tak, w liceum. Ja, ja dopiero zacząłem grać w klubie w liceum, więc za wiele się w klubie nie nauczyłem. To trzeba przyznać. E, na jakiej pozycji najlepiej grasz? E, to jest ciężkie pytanie. Może tutaj powiedzą ci moi koledzy. Artur, na jakiej pozycji gram najlepiej?
Słucham.
Na jakiej pozycji ja gram?
Siepator.
Siepator. Na jakiej pozycji gram najlepiej?
Yy, siepator.
Na jakiej pozycji gram najlepiej?
Na każdej.
A jak już oni powiedzieli, to mm, ja najlepiej czuję się na takim, jak to oni mówią siepator, taki stretch forward. Ja lubię się ponapierdalać pod koszem i lubię rzucić trójkę. Nie jestem za bardzo zwinny ani mobilny, no niestety. Więc no takie stretch forward. Eee, to są wszystkie pytanka z... Z... jak to się nazywa? Z Discorda. Teraz przejdziemy do pytań z Instagrama. I tak. Pierwsze pytanie to jest tak. Zabezpieczasz buty jakimiś specyfikami? Jeśli tak, to jakimi i w jaki sposób? Creep, Creep Protectem przede wszystkim, ja tylko psikam tym w sprayu, jeśli gdzieś wychodzę, takimi lifestyle'owymi. I potem, no wiadomo, jeśli coś, to je czyszczę tym, tą szczotką i tym mleczkiem, jeśli coś się uwali, albo po prostu zwykłymi tymi, zwykłymi ściereczkami.
I tyle. Jedyne co czyszczę. Tych do gry to raczej nie czyszczę. Yy, Tomeczek dziewięć sześć. Tomasz na zawsze w moim sercu. Yy, czy da się dużo zarobić na YouTubie? Da się, ale nie w takim kontencie, w który ja uderzam, bo na moim to się raczej nie da zarobić. <laughs> Nawet na pewno. I żeby zacząć móc wstawiać reklamy, muszę mieć tysiąc subskrypcji. W tym momencie mam około sześćset osiemdziesiąt i cztery tysiące godzin wyświetleń. Godzin wyświetleń mam chyba trzy tysiące osiemset, więc dwieście mi brakuje, ale subów zdecydowanie więcej. W jakich butach czujesz się najlepiej? Bubuś. Nie Kuba Grubasiewicz, tylko Kuba Marciniak. No Kubuś najlepiej czuje się w butach, w klapkach. Najlepiej czuję się, klapki to moje życie. Yy, dobra, i następne pytanie. Czy też byłeś taki wielki w podstawówce, gimnazjum i szkole średniej? Yy, ja byłem tego wzrostu w podstawówce. Na koniec podstawówki już nie rosłem. Więc ja naprawdę, jak na tamte czasy, to byłem wielki. No miałem ten metr dziewięćdziesiąt trzy. Znaczy może wiem, że dla wielu to nie jest wielki, ale byłem i byłem masywny, <laughs> naprawdę byłem masywny. Ja teraz to jestem docięty i chudy. Serio, przy tym jaki byłem kiedyś u, ulańcem. Więc tak byłem. Dobra, jedziemy z następnymi pytaniami. Yy, czy jesteś zadowolony z tego, jak rozwinął się twój kanał przez ten rok? Mm. No, jestem. Jestem zaskoczony aż tym, jak się rozwinął. Myślałem, że będzie dużo mniejszy. Yy, nie sądziłem, że kiedyś będę miał yy, możliwość współpracy z kimkolwiek, czy innego tego typu rzeczami. Świetnie. Jakie masz dalsze plany na rozwój kanału? Yy, chcę... Nie będę mówił. Nie będę mówił, bo mam dużo rzeczy, które... Jestem człowiekiem czynu, nie słowa, więc wolę robić niż mówić, bo jak powiem i nie zrobię, to potem będę sobie pluł w twarz. Co zrobisz, jak buty przestaną ci się mieścić w domu? Joasia. Kochanie, kupimy większy dom. Kiedy nagrasz ze mną film na YouTube? Bartek Kaszewski, a k a. Sidog. Kto ma wiedzieć, ten wie. No, Sidogu, zawsze chętnie z tobą, mordo, zawsze wbijaj i nagrywamy. Dobra. Mm. Nie licząc siłki, gdyby nie basket, to jaki inny sport? Zespołowy lub nie? Yy, myślę, że piłka ręczna to jest taki dla mnie najbardziej logiczny odpowiednik. Jakiś futbol amerykański, coś takiego, na pewno bym próbował czegoś takiego. Yy, Myśl, kurna, mam trochę złą budowę, ale pewnie próbowałbym swoich sił w jakichś maratonach i tak dalej, ponieważ no może nie w maratonach, w triatlonach, chociaż nie umiem pływać za dobrze, więc musiałbym się nauczyć lepiej pływać. Znaczy umiem pływać, ale nie jakoś magicznie, a tam już trzeba naprawdę umieć. Takie... Bo tak zespołowych to raczej, może hokej, ale nie w tym kraju, więc... Może jakieś sporty walki, bo gdybym nie grał w kosza, nie byłbym taki rozwalony, to wtedy mógłbym. <laughs> No więc może coś takiego. Ile masz lat? dwadzieścia osiem dopiero skończyłem. Jaki jest twój ulubiony koszykarz ever? No to jest dość proste. Moim ulubionym koszykarzem ever jest Tracy McGrady, już o tym mówiłem. Czy chciałbyś zawodowo grać w koszykówkę? Yy... Nie, nie chciałbym za... Znaczy, to jest bardzo ciężkie pytanie, wiecie? Bo nawet jeśli bym chciał, to... To jest, wiecie co? To jest tak. Ja może i bym chciał grać zawodowo w koszykówkę, ale wiecie co? Są takie momenty w życiu, kiedy <laughs> pewne rzeczy trzeba zrozumieć, dojrzeć i się ogarnąć. Ja, ja nie mówię, nie można rezygnować z marzeń i tak dalej. Ja kocham kosza, dlatego gram sobie w niego amatorsko, <laughs> gdzie się tylko da i przechodzę tysiące kontuzji. Ale tak, po pierwsze, jestem mega kontuzjogenny. Nie zarobiłbym na operację z koszykówki. Po drugie, yy, ja nie jestem stworzonym sportowcem, naprawdę, ja jestem sportowo upośledzony. Jeśli jakieś tam wyniki na siłowni jestem w stanie zrobić, po prostu się w to bawiąc, to w innych rzeczach to <laughs> naprawdę, naprawdę yy, nie odnajduję. Nie, moje ciało się nie odnajduje, o tak. No i tak naprawdę ja nie wiem, jak to jest być zawodowym koszykarzem i myślę, że większość osób, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć ludzi też nie wie. To też jest ciężka praca, a nie tylko zabawa. I myślę, że to nie jest dla każdego. Ja jestem zawzięty, jestem strasznie zawziętym chujem. I myślę, że ja bym się w tym odnalazł, ale ja tylko myślę, ja nie jestem tego pewien. Yy, nie, nie mam pewności, że przyjdę i nie wiem, po pięciu latach nie będę wykończony psychicznie i powiem, nie, już mi się nie chce grać w tego kosza, jestem zmęczony. No nie chciałbym, żeby tak kiedykolwiek to zabrzmiało, bo znam chłopaków, którzy są zawodowymi koszykarzami, są tacy, którzy są pasjonatami, oni to uwielbiają pomimo tylu lat, a są tacy, którzy jak kończą sezon, to nie mogą patrzeć na piłkę. No, to jest bardzo ciężki temat. Ja wiem, że ja się nigdy na zawodowego koszykarza niestety nie nadawałem, nie nadaję i nie będę nadawał i nigdy nie aspirowałem do bycia zawodowym koszykarzem, ponieważ trzeba znać swoje miejsce w szeregu. Oczywiście, uwielbiam rywalizować i tak dalej, ale zawodowym koszykarzem never been. Yy, I never will be. Więc no, a jeśli ktoś z was ma warunki, to niech zapierdala. Bo może nim zostać. No i może jakby się trochę... Jakbym inaczej rozegrał że swoje życie, to ja myślę, że maksymalnie w jakiejś drugiej lidze bym mógł grać. No naprawdę, ja nie mam warunków, mam, jestem... Nie jestem skocz, no czy to się da poprawić i tak dalej, ale no... No największym problemem teraz w mojej głowie to są te kontuzje. A mi teraz nawet ktoś przyszedł i zaproponował kontrakt w jakiejś drugiej lidze, to ja bym się nie zgodził. W życiu. Ja za dużo... Ja mam swoją pracę, którą lubię, yy, mam swoje te wszystkie amatorskie drużyny, w których mogę sobie pograć, więc czego mi więcej trzeba? No. Następne Q and A za rok, więc pamiętajcie subować kanał, lajkować filmy i do zobaczenia. Na razie.